Ho, ho, ho!
Jutro święta, jutro święta, jutro świąteczna magia nam zawita. Już szykujemy ciasteczka i mleczko, dla naszych reniferków pyszne marcheweczki. Jutro święta, jutro święta, jutro świąteczna magia nam zawita. Już szykujemy ciasteczka i mleczko, dla naszych reniferków pyszne marcheweczki. Jutro święta, to coś niesamowitego. Przecież niedawno były Mikołajki. Prezenty już szykujemy dla rodzinki, a my czekamy na marzenia spod choinki. Jutro święta, jutro święta, jutro świąteczna magia nam zawita. Już szykujemy ciasteczka i mleczko, dla naszych reniferków pyszne marcheweczki. Choinki już ubrane? Mam nadzieję. Teraz tylko czekać na pierwszą gwiazdkę na niebie. Pokój też gotowy? No to super. Teraz tylko patrzeć na Mikołaja w kominie. Jutro święta, jutro święta, jutro świąteczna magia nam zawita. Już szykujemy ciasteczka i mleczko, dla naszych reniferków pyszne marcheweczki. Jutro będziemy się dzielić opłatkiem. Jeść wszyscy karpia w galarecie. Jutro będziemy cieszyć się z prezentów, opowiadać sobie śmieszne historie. Jutro święta, jutro święta, jutro świąteczna magia nam zawita. Już szykujemy ciasteczka i mleczko, dla naszych reniferków pyszne marcheweczki. Jutro święta, jutro święta, jutro świąteczna magia nam zawita. Już szykujemy ciasteczka i mleczko, dla naszych reniferków pyszne marcheweczki.